By zrozumieć piątki i ich możliwości, czy też zauważyć pewne w nich trudności, musimy wyobrazić sobie, w jaki sposób, pomiędzy jakimi wibracjami ona została umieszczona. Na krawędzi, nad którą stoi, która w naturalny sposób w pewnych okolicznościach życia jest poprzez strach i niewiarę w siebie hamulcowym jej wielkich, ambitnych przedsięwzięć. Wyobraźmy sobie poziomą linię prostą, na której narysujemy cyfry od 1 do 4, a następnie pionową w dół od niej i znów poziomą, na której znajdą się cyfry od 6 do 9. Linia pionowa w dół jest wielkości brzuszka szóstki, który jest zasłonięty za cyframi 1, 4, a jej górny ogonek sięga górnej części cyfr 1, 4. Dolny okrąg ósemki jest w dolnej części tej konstrukcji, a górny okrąg w górnej części. Dolna część to strefa ego, zbierać energię. Górna to altruizm, duchowość, oddawać energię. Piątka to liczba, wibracja stojąca dosłownie nad tą przepaścią. Może ona stać na górze za czwórką lub na dole przed szóstką. Stojąc w górnej części jest pełna obaw i lęków przed utratą wyższych właściwości, boi się upadku, a gdy stoi na dole, to widzi przed sobą wysoką ścianę, sufit nie do przebicia, który hamuje jej wielkie ambicje i możliwości rozwoju właśnie z powodu niewiary w zdolność do pokonania tej wysokiej ściany. Dlatego miejsce, w którym stoi, determinuje całkowicie jej zachowanie i możliwości. Mało tego, piątki mogą znajdować się na górnej linii, by w późniejszym etapie swojego życia spaść na dolną, co całkowicie zmieni jej podejście do życia. Dlatego bardzo trudno jest numerologicznie opisać piątkę, bo to są jakby dwie zupełnie inne właściwości w jednej liczbie, która na dodatek nie jest stała. Ja zawsze mówię piątkom, że od środowiska, w którym żyją, od jego pozytywnych lub negatywnych wpływów na życie będzie zależeć, czy w przyszłości będą piątką na górnej czy dolnej części rzeczywistości, a to zdefiniuje ich życie. To jakie są te wibracje cyfry 5, tej stojącej na górze najpierw? Są bardzo inteligentne, mądre, także mogą być uduchowione i z głębszej perspektywy obserwować i rozumieć rzeczywistość, ale jednak zachowując przy tym zdrowy rozsądek, utrzymując się jednak powierzchni ziemi. To nie jest wibracja, która jak górna ósemka i dziewiątka potrafi tak odlecieć w duchowość, że całkowicie zatraci kontakt z Matrixem i jego zasadami. Piątki jednak będą trzymać się zasad, one nie będą ryzykować, ponieważ gdy odwrócą swój wzrok za siebie, to zobaczą tę przepaść, którą w naszej wyobraźni rysowaliśmy na początku, a ten strach, by nie spaść w dół, będzie skutecznym bezpiecznikiem dla piątki, która będzie ostatecznie realizować swoje ambitne cele w zgodzie ze wszystkimi narzuconymi jej przez system zasadami. Ta krawędź, przed którą stoją, ten lęk przed upadkiem stanowi podstawę ich niekiedy panicznych zachowań, denerwują się mocno, czasem bez wielkiego powodu, jakby podświadomie czuli, że jakieś nawet błahe zdarzenie jest takim wiaterkiem od losu, który chce je zepchnąć w dół, a one muszą walczyć o swoje, są bardzo przewrażliwione.
Są bardzo uparte, znają swoją mądrość i do upadłego są gotowe bronić swoich pomysłów czy zasad, zasypując drugiego człowieka tak wielką ilością argumentów, że on w końcu odpuszcza. Ale pomimo, że wiedzą, jak bardzo są mądre, to jednak potrzebują podeprzeć się jakimś autorytetem, filmem, książką, by poprzez nią przekazać komuś jakieś informacje, nie wierząc, że gdyby przedstawiły je jako pochodzące z ich imion i nazwisk, zostałyby poważnie potraktowane i uznane. Tutaj doszliśmy właśnie do tych aspektów czy właściwości piątki stojącej na dole, tej niewierzącej w swoje możliwości, popadającej w nastroje niskowibracyjne, potrafiącej w żywe oczy kłamać, broniąc swoich racji, nie mając tej racji, ale z powodu ogromnej upartości nie potrafią przyznać się do błędu. Nawet jeżeli ktoś ten błąd im na żywo pokaże, to i tak będą za wszelką cenę bronić swojej prawdy. Pamiętajmy o tym, że piątki nie są na zawsze na górze czy na dole, one są na tej krawędzi, raz przyjmując te niższe lub wyższe właściwości tej wibracji. Dlatego tak ciężko dobrze numerologicznie jest opisać taką istotę, nie znając jej wcześniej i nie wiedząc, na jakim poziomie w danej chwili życia się znajduje. Piątki potrzebują wolności. Nienawidzą, gdy mają nad sobą zarządcę, który próbuje zamknąć ją w pewnej klatce życia i wyznaczyć możliwości jej działań. Ta wibracja to otwartość, brak granic. Ona, by się rozwijać, potrzebuje przestrzeni bez widocznych barier, bo te bariery są dla niej jak ta ściana wysoka, nie do pokonania, która zamknie jej wszelkie kreatywne i twórcze pomysły na życie. Teraz dochodzimy do związków, bo to, co przed chwilą zostało powiedziane, będzie miało ogromny wpływ na wybór partnera dla takiej piątki. Każdy partner, który będzie chciał ograniczyć, podporządkować sobie piątkę i nią sterować, będzie złym partnerem. Dlatego bardzo silne wibracje, które uwielbiają wywierać wpływ na otoczenie i mieć zawsze rację i siłę, by te racje wymusić na innych, takie jak jedynki, ósemki, siódemki, nie zbudują pięknego, szczęśliwego, bezstresowego związku z piątką. Dwójki i szóstki z kolei będą nieszczęśliwe z piątkami, ponieważ te cyfry potrzebują wielkiej stabilności i przewidywalności w związkach, pewności, a wolna, otwarta, bez granic piątka na krawędzi, jeśli chodzi o doświadczanie emocji i ich nieraz częste zmiany, nie jest tym stabilnym fundamentem, na którym dwójki i szóstki będą czuć się pewnie i bezpiecznie. Właściwie to piątka świetnie dogada się z drugą piątką, ponieważ ta wibracja środka ani nie potrafi się podporządkować innej silnej wibracji, ani nie ma siły przebicia, by zdominować słabszą wibrację, a dwie piątki będą świetnie rozumieć siebie nawzajem, swoje nastroje, problemy i będą wspierać się wzajemnie, ponieważ 5 to pomocna liczba, nie jest to egoista, który wszystko za wszelką cenę chce tylko dla siebie. Dodać do tego trzeba, że wolność piątki wolnością, ale te wibracje nie uciekają od rodzinnych obowiązków czy opieki nad dziećmi, nie traktują rodziny jak balastu, który je chce zniewolić czy ograniczyć, jest wręcz przeciwnie.
Piątka dogada się także z trójką, bo trójki także nie mają brutalnej siły przebicia i wymuszania czegoś na kimś. Żyją w systemie Matrixa. Duchowość nie jest ich specjalnością, są pozytywne, otwarte, także potrzebują pewnej wolności, niezależności i doskonale sprawdzają się w życiu rodzinnym. By wyczerpać możliwości dopasowań piątek, opowiemy jeszcze tylko o związku z czwórką i dziewiątką. Romantyczna czwórka, popadająca często w depresyjne nastroje, nie znajdzie w piątce tej cierpliwości, spokoju, siły przebicia i romantyzmu, które będą ją podnosić podczas gorszych okresów życia. Z kolei dziewiątki potrafią być tak odklejone w swojej wolności i niezależności od rzeczywistości, mocno manifestując wręcz do bólu swoją inność i duchowość, mając tak wielkie wkłady ego, przecież to ostatnia wibracja z dziewięciu, więc najbardziej rozwinięta w tym aspekcie, że z piątkami ciężko będzie im się dogadać. Ale to wszystko nie znaczy, że każda wibracja nie może być w związku z każdą wibracją. Przecież dusze nie tylko chcą doświadczać związków idealnych i przyjemnych, nieraz chcą doświadczać różnych trudności i z nimi się mierzyć. Więc jeśli chodzi o związki, to nie ma tu żadnych nakazów czy zakazów, wszystko jest dozwolone.